Dzień dobry. Nie będę już liczył, które to podejście do regularnego publikowania na tym kanale krótszych materiałów, ale trwa pandemia koronawirusa i to jest czynnikiem sprzyjającym temu, żeby więcej nagrywać krótkich historii i żeby pokazać, że naprawdę mam poważne zamiary i poważne plany co do tego kanału, to dzisiaj będzie temat szczepionki. Generalnie szczepionek. Zanim jednak segment sponsorowany. I dzisiaj sponsorem jest autor książki Przepis na człowieka. Książki, która jeszcze przed premierą ma tak dobre oceny na Lubimy Czytać, że niektórzy uważają, że to po prostu niemożliwe. Dziewięć pierwszych ocen to były dziesiątki, a jeszcze ja nie zdążyłem żadnej wystawić. Serio. Obecnie trwa przedsprzedaż i książka jest do nabycia tylko na stronie geny kropka altenberg kropka p l. Jeżeli zdecydujecie się na zakup właśnie przed oficjalną premierą, czyli przed ósmego kwietnia, to dostaniecie tę książkę bez kosztów wysyłki. Czyli geny kropka altenberg kropka p l, Przepis na człowieka, autor Dawid Myśliwiec. A teraz do rzeczy, czyli o nowym życiu dosyć starej szczepionki. Być może nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale gruźlica wciąż jest stosunkowo powszechna. W dwa tysiące osiemnastym roku zmarło z jej powodu półtora miliona osób, a zachorowało dziesięć milionów i jest to na przykład najczęstsza przyczyna zgonu u osób, które są nosicielami wirusa H I V. I teraz y, oczywiście mamy szczepionkę, szczepionkę B C G, która zawiera osłabione bakterie Mycobacterium tuberculosis i która według szacunków w latach dwa tysiące do dwa tysiące osiemnastego ocaliła od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu milionów żyć, ale ta szczepionka też ma swoje wady i tą wadą, taką naczelną, jest to, że odporność u osób dorosłych jest dużo niższa niż u dzieci, które są szczepione, czy którym podaje się tę szczepionkę. To znaczy szczepieni jesteśmy w okresie dziecięcym, a w okresie dorosłym nasza odporność przeciw gruźlicy jest mniejsza. To są rozmaite powody na zupełnie inną historię, natomiast naukowcy y, mają troszeczkę związane ręce w związku z tym, pomimo że trwają liczne próby badawcze, bo obecnie przynajmniej czternaście zespołów na całym świecie pracuje nad nowymi szczepionkami przeciw gruźlicy, jednak zatwierdzona do użytku jest właśnie tylko ta jedna. Ale zamiast pracować nad nowymi specyfikami, można podejść do tego wszystkiego inaczej. Można spróbować tchnąć nowe życie w stary, bo już około stuletni specyfik. I tak właśnie zrobili naukowcy. Grupie makaków zamiast wstrzykiwać tę szczepionkę w sposób normalny, podali Dożylnie preparat. I co się okazało? Okazało się, że po kilku miesiącach grupa makaków, która wykazywała no, dużo większą odporność w wyniku badań krwi, czy po ekspozycji na bakterię wywołującą gruźlicę, była dużo większa w grupie, która dostała tę szczepionkę dożylnie. To było dziewięćdziesiąt procent zwierząt, a liczba jest okrągła dlatego, że dziesięć zwierząt w ten sposób zaszczepiono, czyli trzeba mieć tutaj z tyłu głowy, że to jest raczej nieduża grupa badawcza i mówimy o małpach. Niemniej większość makaków w grupie kontrolnej nie miała odporności. dziewięćdziesiąt procent w grupie testowanej na nowy sposób podania starej szczepionki tę odporność miało. Wniosek z tego jest taki, że być może zmiana sposobu administracji już sprawdzonych specyfików może być bardzo, czy nie bardzo, ale jednak korzystna z punktu widzenia epidemiologicznego, z punktu widzenia populacji, ale też z punktu widzenia takiej jednostki. Ale zanim rzucimy się na to jak szczerbaty na suchary, mówiąc mam na myśli naukowcy i cała cywilizacja, musimy pamiętać o jednej rzeczy. W przypadku szczepionki przeciw gruźlicy mówimy o podaniu osłabionych, ale wciąż żywych bakterii dożylnie, więc to na pewno stwarza pewne zagrożenie. No i jest jeszcze kwestia przebadania tego sposobu administracji u ludzi. Niemniej hipotetycznie można w ten sposób myśleć o przyszłości szczepień. Czyli zamiast opracowywać kosztownie nowe specyfiki i długotrwale je badać, to wystarczy długotrwale przebadać stare, stare specyfiki wykorzystane w nowy sposób. Tyle. Uwaga, przerwa w oryginalnym programie. Jeżeli nie wystąpiły żadne nieprzewidziane okoliczności, to publikacja tego filmu ma miejsce w sobotę. Miało to mieć miejsce w czwartek. Film już był gotowy do wstawienia w czwartek, ale wyczytałem pewną informację, która idealnie tutaj pasuje i do tytułu, i do tematu, a mianowicie taką, że szczepionka przeciw gruźlicy, dokładnie ta, o której mówiłem, jest obecnie badana pod kątem zastosowania w walce z SARS-CoV dwa, czyli z koronawirusem, który wywołuje pandemię, z którą się aktualnie zmagamy. I pomyślałem, że to będzie idealne uzupełnienie tego odcinka, dodatek. W ciągu tych dwóch dni nie dowiedziałem się wystarczająco dużo, żeby się kompetentnie wypowiedzieć, natomiast jako taka zajawka, że ten temat być może wróci na ten kanał i w ogóle jest jeszcze na tyle aktualny i to jest nowe życie starej szczepionki przeciwko bakterii, która teraz być może walczy z wirusem i pomaga nam, więc no sami rozumiecie. Nowe życie starej szczepionki nie tylko jeżeli chodzi o chorobę, przeciwko której jest destynowana, ale także inne przypadłości medyczne, inne patogeny, to też jest jakaś opcja być może na przyszłość i tak jak mówię, być może w najbliższym czasie wrócę z większą dawką informacji na ten temat. Póki co wracamy, bo jest jeszcze jeden segment, który chciałem Wam zaproponować.
Mam nadzieję, że krótko, szybko, zwięźle. Jeżeli macie jakieś pytania albo sugestie, o czym mogą być takie szybkie odcinki, zostawcie je w komentarzu i ponieważ trwa akcja hashtag zostań w domu, czyli zdecydowanie trzeba zostać w domu po to, żeby wypłaszczać krzywą i tak dalej, i tak dalej, to na pewno na YouTube już o tym słyszeliście, to proponuję na sam koniec jeszcze jeden taki póki co stały element tego filmu, mianowicie prokrastynatorium, czyli segment, w którym podsunę Wam pomysły, co robić z wolnym czasem, żeby nie korciło nas, żeby wyjść na dwór i jak sobie radzić ewentualnie z pewnymi rzeczami, które normalnie zmuszałyby nas do opuszczenia domu, jak można to obejść. Proszę bardzo, dzisiaj bardzo szybkie prokrastynatorium. Tududum, intro. Pierwsza rzecz jest taka, po rozmowach telefonicznych z moim tatą wiem, że jego głównym powodem na wychodzenie z domu, chociaż muszę go tutaj pochwalić oficjalnie i publicznie, naprawdę przestrzega tej kwarantanny domowej, niemniej jego głównym powodem na wyjście z domu jest kupno pieczywa. Okazuje się, ja też to niedawno odkryłem, że można to obejść. To nie jest oczywiście sponsorowana reklama. Odkryłem, że są takie strony czy aplikacje nawet jak Pan Bochen, które dowożą pieczywo wcześnie rano prosto z piekarni. Tato, jeżeli to oglądasz, zamów sobie zapas, zamroź pieczywo i nie będziesz musiał wychodzić co drugi dzień, co trzeci dzień, tylko na większe zakupy, ewentualnie, oczywiście możesz mnie poprosić, Adam też chętnie pomoże, ale trochę rzadziej. To jest rzecz do zrobienia w życiu codziennym, natomiast jeżeli chodzi o zabijanie czasu w internecie, bezsensowna strona, na której można spędzić bardzo dużo czasu, Pointer, Pointer. Ta strona polega na tym, że kiedy na niej jesteście i przestaniecie ruszać myszką, to zacznie szukać zdjęcia w internecie osoby, która pokazuje palcem, gdzie jest wasza myszka. Nie musicie dziękować. Tak więc zostańcie w domu, bawcie się w internecie, zabijajcie czas w internecie. Jak chcecie kupić pieczywo, to nie musicie wychodzić z domu. Kupujcie i czytajcie książki, niekoniecznie już nawet moje. Oglądajcie merytoryczne filmy, ale po prostu nie wychodźcie z domu w interesie nas wszystkich. I w ogóle, jeżeli chcecie dołączyć wasze sugestie do tego, co w kolejnych odcinkach mogłoby się znaleźć w segmencie prokrastynatorium, to też piszcie w komentarzach. Będę przeglądał, no bo limit mojej wiedzy jest ograniczony, jeżeli chodzi o... Ale dużo wiem, jeżeli chodzi o takie zabijanie czasu w internecie. No cóż, na dzisiaj to wszystko. Moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia.